Tutaj lalki uważnie obserwują odwiedzających. Szczury są czczone jak bóstwa, a w opuszczonych korytarzach wciąż słychać kroki pacjentów, których kiedyś, za cichym przyzwoleniem społeczeństwa, przymusowo pozbawiano z rozsądku. Nie, to nie są dekoracje do filmu grozy, ale prawdziwe miejsca, które znajdują się tuż obok nas. Więc usiądźcie wygodnie, wyruszamy w podróż po najbardziej zagadkowych zakątkach naszej planety. Wyspa Hashima. W mglistych wodach u południowego wybrzeża Japonii, piętnaście kilometrów od Nagasaki, z morza wyłania się ciemny zarys wyspy Hashima. Jego betonowe ściany nadgryzione solą wznoszą się nad wzburzonymi falami niczym niezdobyta twierdza. Ale za nimi nie ma życia. Tylko pustka, skrzypienie metalu i bolesny szept przeszłości, który nie może opuścić tego przeklętego miejsca. Kiedyś wyspa Hashima tętniła życiem. Na początku dwudziestego wieku odkryto tu bogate złoża węgla, a w pogoni za zyskiem przemysłowcy zamienili ten maleńki skrawek lądu w piekielną kolonię pracy. Pod dnem morskim wykopano szyby, które sięgały setki stóp w głąb, a na powierzchni wzniesiono wielopiętrowe betonowe bloki, wciśnięte tak ciasno, że między nimi nie pozostał ani cal wolnej przestrzeni. W najlepszych latach mieszkało tu ponad pięć tysięcy osób, ale ich życie niewiele przypominało ludzkie. Robotnicy, wśród których byli jeńcy wojenni i przymusowo przywiezieni Chińczycy, schodzili pod ziemię na dwanaście, a nawet szesnaście godzin dziennie. Wydobywali węgiel w wąskich, dusznych tunelach, gdzie często pozostawali na zawsze. Ale w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku zasoby węgla się wyczerpały i wyspa umarła z dnia na dzień. Ludzie wyjeżdżali tak szybko, jakby uciekali przed zarazą, porzucając rzeczy, fotografie, a nawet naczynia na stołach. Po kilku tygodniach Hashima opustoszała i od tego czasu tylko wiatr hula po jej pustych korytarzach. Bez ludzi beton zaczął pękać, metal rdzewieć, a sztormowe fale stopniowo odbierają wyspie kawałek po kawałku. Dziś organizowane są tu wycieczki, ale nawet najodważniejsi turyści czują, jak po plecach przechodzą ciarki, gdy stawiają stopę na brzegu. Podłogi gniją, schody zapadają się pod nogami, a w niektórych budynkach wciąż unosi się zapach węglowego pyłu. Mówi się też, że jeśli zostanie się tu do zachodu słońca, można zobaczyć cienie w oknach na wyższych piętrach. Jakby dawni mieszkańcy wciąż nie zrozumieli, że ich miasto jest martwe i nadal czekają, aż syreny fabryczne wezwą ich na zmianę. Ale syren nie będzie. Tylko cisza i skrzypiący, rozpadający się beton. Hashima to nie tylko opuszczona wyspa, to pomnik ludzkiej chciwości, okrucieństwa i ciemnej strony postępu, który powoli, ale nieubłaganie pochłania morze. I pewnego dnia nie pozostanie po nim nic poza legendami. Londyńska wieża, samo powietrze w tym miejscu jest przesiąknięte żelaznym posmakiem krwi. Majestatyczna i ponura londyńska wieża stoi nad brzegiem Tamizy już prawie tysiąc lat. Jego mury zbudowane z żółtawego kamienia widziały więcej śmierci niż jakiekolwiek inne miejsce w Anglii. To nie tylko twierdza, nie tylko pałac i nie tylko więzienie.
To miejsce, gdzie historia szepcze do ciebie językiem szafotu i kruków, założone przez Wilhelma Zdobywcę w dwunastym wieku. Za jego bramami znikali niepożądani, w jego lochach torturowano. Na jego wewnętrznym dziedzińcu, na wzgórzu Tower, ścinano głowy tym, którzy ośmielili się rzucić wyzwanie koronie. Tutaj stracono dwie z sześciu żon Henryka siódmego, w tym Annę Boleyn, której duch, według legend, wciąż błąka się po kaplicy świętego Piotra, niosąc własną głowę pod pachą. Dziś Tower funkcjonuje jako muzeum. Turyści tłoczą się przy witrynach z królewskimi klejnotami, nawet nie podejrzewając, że stoją na miejscu, gdzie kiedyś lała się krew. Ale starzy strażnicy twierdzy wiedzą, prawda? Opowiedzą wam o duchu Margaret Pole, która o północy wstaje z kałuży krwi w kaplicy, o krukach, których według legendy nie można wypuścić, bo inaczej królestwo upadnie. A jeśli zostaniesz do zamknięcia, kiedy odchodzą ostatni zwiedzający, można usłyszeć cichy dźwięk łańcuchów z głębokiego podziemia lub szept za plecami, gdy wokół nie ma żywej duszy. Tower of London nie puszcza płazem swoich zmarłych. To jest ich dom i są tu na zawsze. Świątynia Karni Mata. W zakurzonym indyjskim miasteczku Deshnok stoi świątynia, gdzie nie usłyszysz zwykłego dźwięku dzwonków. Zamiast tego w uszach rozbrzmiewa nieustanny szelest tysięcy małych łapek. Legenda głosi, że kiedyś Karni Mata poprosiła boga śmierci Jamę, aby przywrócił do życia utopionego pasierba. Kiedy Jama odmówił, rozgniewana matka ogłosiła, że odtąd wszyscy mężczyźni z jej rodu, umierając, będą odradzać się jako szczury, a potem ponownie jako ludzie. Od tego czasu dwadzieścia tysięcy szarych gryzoni jest uważanych za reinkarnację jej potomków i żyją w świątyni jako pełnoprawni gospodarze. Wchodząc do środka poczujesz, jak pod twoimi stopami przebiegają dziesiątki ciepłych ciał. Są wszędzie, gryzą ofiary, przy ołtarzach piją mleko z ogromnych srebrnych mis, śpią zwinięte w kłębek w kątach. Podłoga tutaj jest specjalnie wykonana z krat, aby szczurze odchody wpadały w dół, ale kwaśny zapach i tak unosi się w powietrzu. Jeśli gryzoń przebiegnie po twoich bosych stopach, to błogosławieństwo. Jeśli masz szczęście zobaczyć rzadkiego białego szczura, czeka cię niesamowite szczęście. Ale jeśli przypadkowo zabijesz jednego z nich, będziesz musiał zamówić złotego lub srebrnego szczura jako dar dla świątyni. W przeciwnym razie klątwa dosięgnie cały twój ród. Miejscowi kapłani karmią szczury z ręki, a pielgrzymi jedzą prasadam, słodycze, nad którymi już ucztowali ogoniaste mieszkańcy świątyni. Mówi się, że przez całą historię nigdy nie wybuchła tutaj dżuma, chociaż według wszystkich praw epidemiologii to miejsce powinno stać się siedliskiem śmierci. Świątynia Karni Mata. To miejsce, gdzie zaciera się granica między świętym a odrażającym. Tutaj czci się to, przed czym cały świat ucieka z przerażeniem. I co najdziwniejsze, nawet sceptycy uważają, że szczury tutaj są naprawdę inteligentne. Opuszczony dom wariatów. W głębi zachodniej Wirginii znajduje się budynek, który do dziś budzi trwogę i przerażenie. Zbudowany w dziewiętnastym wieku, ten szpital miał być uosobieniem postępu. Przestronne korytarze, wysokie okna, czyste górskie powietrze.
Jednak wkrótce jasne idee zostały zastąpione mrożącą krew w żyłach brutalnością. W połowie dwudziestego wieku, gdy instytucja była przepełniona, lekarze zaczęli stosować szokującą terapię, lobotomię i lodowate kąpiele jako rutynowe procedury. Ale prawdziwy horror czaił się w podziemnych tunelach. Tam, w wilgotnych betonowych pudełkach, przetrzymywano najbardziej niespokojnych pacjentów oraz tych, których diagnozy wydawały się personelowi zbyt skomplikowane. Niektóre cele miały nie więcej niż dwa metry długości i szerokości, bez okien i światła. W archiwach zachowały się zapisy o pacjentach, których zapominano tam na tygodnie. W latach trzydziestych dwudziestego wieku inspektorzy z przerażeniem opisywali brak higieny, niedobór mebli i ogrzewania, a także szczury biegające po przepełnionych salach. Pomieszczenia lecznicy bardziej przypominały więzienne cele. Szczyt koszmarów przypadł na lata pięćdziesiątych, kiedy w desperackiej próbie poradzenia sobie z przepełnieniem zaczęto masowo stosować lobotomię. Walter Freeman, smutnie znany ze swoich lobotomii wykonywanych za pomocą kilofa, czasami bez znieczulenia, znalazł w Weston podatny grunt dla swoich eksperymentów. Dziesiątki, jeśli nie setki pacjentów zostały na zawsze pozbawione osobowości i woli. Śmierć stała się tutaj codziennością. Chociaż dokładna liczba zmarłych pacjentów wciąż jest nieznana, historycy przypuszczają, że sięga ona dziesiątek tysięcy. Byli chowani w bezimiennych grobach na terenie szpitala, a wiele historii na zawsze przepadło wraz z dokumentacją medyczną, która została zgubiona lub zniszczona podczas zamknięcia placówki. Nawet gdy w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku szpital został ostatecznie zamknięty, jego złowroga aura nigdzie nie zniknęła. W dwa tysiące czwartym roku próba zorganizowania tutaj muzeum nie powiodła się, a w dwa tysiące siódmym roku budynek został sprzedany na aukcji za półtora miliona dolarów. Dziś po jego korytarzach o długości setek stóp prowadzone są wycieczki, gdzie odwiedzający mogą zobaczyć kaftany bezpieczeństwa, wanny do hydroterapii i narzędzia do lobotomii, które wielu pozbawiły tego, co najważniejsze, co czyni nas ludźmi, naszej osobowości. Wrota tu piekieł. W piaskach pustyni Turkmenistanu otworzył się prawdziwy portal do piekła. W piaskach pustyni Turkmenistanu otworzył się prawdziwy portal do piekła. To jest Darwaza. Gazowy krater, który płonie nieprzerwanie już ponad pięćdziesiąt lat. Miejsce, gdzie planeta jakby krwawiła. Ognistą krwią. Miejscowi nazywają go wrotami piekieł. A widząc to piekło, rozumiesz, że metafora staje się przerażającą rzeczywistością. Historia Darwazy rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku, kiedy radzieccy geolodzy wiercili otwór badawczy i natknęli się na podziemną kawernę wypełnioną gazem ziemnym. Ziemia natychmiast się zapadła, tworząc krater o średnicy dwustu stóp. Obawiając się toksycznych emisji, naukowcy podpalili gaz, mając nadzieję, że pożar zgaśnie po kilku dniach. Jednak płomienie nie gasną do dziś, przekształciły się w wieczny ogień widoczny z odległości dziesiątek mil.
Nocą krater wygląda szczególnie piekielnie. Języki ognia, wysokie jak pięciopiętrowy budynek, liżą czarne ściany przepaści, a rozgrzane kamienie osypują się w głąb krwawego gardła źródła. Temperatura na krawędzi krateru sięga czterystu stopni Fahrenheita. To wystarczająco dużo, aby buty zaczęły się topić po kilku minutach stania. Powietrze jest nasycone siarkowym zapachem, a ziemia wokół jest pokryta pęknięciami, z których sączy się palny gaz. Szczególnie przerażająco jest tutaj w zimowe miesiące, kiedy lodowate wiatry Karakumów zderzają się z piekielnym żarem krateru, tworząc wiry rozgrzanego piasku. Miejscowi nomadzi opowiadają, że w takie noce nad Darwazą można usłyszeć dziwny szum, jakby otchłań jęczała z powodu niekończącego się spalania. Naukowcy szacują, że przez dziesięciolecia spalania tutaj spaliło się wystarczająco dużo gazu, aby zasilić energią cały kraj. To przypomnienie, że wrota piekieł nie prowadzą do otchłani, ale piekło może być stworzone naszymi własnymi rękami. Gdzie zatrzymał się czas, w turkusowych wodach Oceanu Indyjskiego rozciąga się odizolowany od reszty świata skrawek ziemi. To miejsce, gdzie czas zatrzymał się dziesięć tysięcy lat temu, a każdy nieproszony gość ryzykuje, że na zawsze pozostanie w piasku jego brzegu. Sentinelczycy to ostatni lud na ziemi, który spotyka cywilizację nie z ciekawością, ale z zabójczymi strzałami wykonanymi z bambusa. Próby nawiązania kontaktu z tym plemieniem zawsze kończyły się krwią. W lata osiemdziesiąte dziewiętnastego wieku brytyjski oficer Maurice Portman porwał sześciu wyspiarzy, dwóch dorosłych i czworo dzieci. W ciągu kilku dni dwoje dorosłych zmarło na choroby, na które nie mieli odporności, a wycieńczone dzieci zostały zwrócone na wyspę, pozostawione na brzegu z prezentami, których plemię nigdy nie przyjęło. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku grupa antropologów próbowała przekupić Sentineli kokosami, aluminiowymi naczyniami, a nawet żywą świnią. Odpowiedzią był grad strzał, z których jedna wbiła się w udo reżysera kręcącego film dokumentalny. Świnie i lalkę pozostawione w darze wyspiarze rozszarpali i zakopali w piasku, demonstrując swoją pogardę dla obcych darów. Ale najciemniejszy epizod miał miejsce w dwa tysiące szóstym roku, kiedy dwóch rybaków, którzy nielegalnie zbliżyli się do brzegu, zostało zasztyletowanych włóczniami. Helikopter, który wrócił po ciała, spotkał się z tak zaciekłym ostrzałem, że musiał się wycofać. Później z powietrza zauważono, jak Sentinelczycy grzebią zabitych w płytkich grobach. Kolejną krwawą plamą tej kroniki była śmierć amerykańskiego misjonarza Johna Allena Chao. W dwa tysiące osiemnastym roku młody człowiek marzący o nawróceniu plemienia na chrześcijaństwo zapłacił rybakom, aby ci dostarczyli go na zakazany brzeg. Północna wyspa Sentinel pozostaje czarną dziurą na mapie ludzkości. Tutaj, wśród palm kokosowych i raf koralowych, żyje lud, który wybrał ciemność niewiedzy zamiast światła cywilizacji. I każdy, kto odważy się naruszyć ich izolację, staje się częścią krwawej legendy, ostrzeżenia, wyrytego strzałami i włóczniami w piasku tego przeklętego brzegu.
Las samobójców. U podnóża Świętej Góry Fuji rozciąga się ogromny obszar, znany na całym świecie jako japoński las samobójców. Co roku droga do tego lasu staje się ostatnią trasą w życiu dla setek osób. Chociaż lokalne władze podejrzewają, że rzeczywiste liczby mogą być trzykrotnie wyższe. Pracownicy leśni patrolujący teren opowiadają, że najczęściej znajdują trzy rodzaje oznak, że w pobliżu znajduje się ciało. To są wstążki przywiązane do drzew jako wskaźniki, puste opakowania po lekach i starannie złożone rzeczy osobiste. Portfele, telefony, czasami nawet paszporty. Szczególnie niepokojącym znaleziskiem są dziesiątki egzemplarzy książki Kompletny przewodnik po samobójstwie, pozostawione na ścieżkach. Anomalie magnetyczne spowodowane złożami rudy żelaza w lawie czynią kompas bezużytecznym. Wskazówka może obracać się o trzysta sześćdziesiąt stopni, całkowicie dezorientując wędrowców. Nawigatory często tutaj zawodzą, a sygnał komórkowy zanika już w kilkuset jardach od granicy lasu. Rząd japoński wydaje około pięćset tysięcy dolarów rocznie na środki zapobiegawcze, kamery monitoringu przy głównych wejściach, regularne patrole policji i specjalne tabliczki z napisami Twoje życie jest bezcenne oraz numerami zaufania. Od dwa tysiące piętnastego roku w kraju zakazano publikacji dokładnych danych na temat metod i liczby samobójstw. Psychologowie uważają, że takie informacje prowokują nowe ofiary. Ale najbardziej przerażający aspekt tego miejsca to jego absolutna cisza. W przeciwieństwie do zwykłego lasu, tutaj prawie nie słychać ptaków i całkowicie brak owadów. Naukowcy wiążą to z wysoką zawartością siarki w glebie i specyficznym składem lawy. Dziś las samobójców stał się swoistym miejscem turystycznym. Rocznie około pięćdziesiąt tysięcy osób przyjeżdża tutaj, kierując się ponurą ciekawością. Przewodnicy surowo ostrzegają, aby nie schodzić z oznakowanych szlaków, a w przypadku znalezienia podejrzanych przedmiotów natychmiast dzwonić na policję. I choć władze robią wszystko, co możliwe, aby zmienić jego reputację, to miejsce nadal przyciąga tych, którzy postanowili zrobić tutaj swój ostatni krok. Wyspa Lalek. W samym sercu starożytnych kanałów Xochimilco ukrywa się wyspa, która wygląda, jakby pochodziła z najgorszych koszmarów. Łodziarze od dziesięcioleci przemierzający te wody żegnają się i przyspieszają, gdy w oddali pojawiają się ciemne kontury krzywych drzew. Powietrze tutaj staje się gęstsze, cięższe, a ciszę przerywa jedynie dziwne skrzypienie. Według jednej z legend, wiele lat temu Don Julian Barrera był świadkiem strasznego wydarzenia. Zobaczył unoszące się na wodzie bezwładne ciało dziewczyny. Następnego dnia los dał mu złowieszczy znak. Po kanale płynęła lalka, jakby wysłana przez śmierć. Barrera, wstrząśnięty tym, co się stało, uznał, że lalka należała do zmarłej. W próbie uczczenia jej pamięci i ochrony przed złymi duchami powiesił zabawkę na drzewie. Niektórzy twierdzą, że następnego dnia historia się powtórzyła. Kolejna lalka pojawiła się w wodzie. Z czasem Barrera przekonał się, że wyspę nawiedza duch tej dziewczyny. Aby go uspokoić, zaczął zbierać stare, porzucone lalki. Wymieniał je na owoce uprawiane w ogrodzie, zbierał wśród śmieci, przyjmował w darze od sąsiadów. Każde nowe znalezisko wieszał obok poprzednich, tworząc upiorny las zabawek, które skrzypiały i kołysały się na wietrze, jakby szeptały między sobą. Od tego czasu wyspa stała się domem dla tego, co nie powinno było pozostać na tym świecie.
Don Julian, ostatni świadek tamtej nocy, zaczął zbierać stare, porzucone lalki z oderwanymi kończynami i wyblakłymi włosami. Wieszał je na drzewach, przybijał do pni, zakopywał w płytkiej wodzie przy brzegu, szepcząc zaklęcia w języku, którego nie znał za życia. Miejscowi chłopcy, podpływający na łódkach, opowiadali, że widzieli, jak lalki obracały głowy za przepływającymi, a ich usta, na zawsze zastygłe w plastikowym uśmiechu, szeptały coś do ucha szalonemu starcowi. Teraz, po dziesięcioleciach, po tym jak samego Don Juliana według jednej z wersji znaleziono unoszącego się twarzą w dół. W tym samym miejscu, gdzie kiedyś znaleziono dziewczynkę, wyspa stała się inna. Odważni odwiedzający wyspę zapewniają, że wiatr przynosi tu strzępy dziecięcych piosenek, a w wodzie przy brzegu czasami można zobaczyć odbicie, które nie zgadza się z tym, kto stoi na brzegu. Ale jeśli zdecydujesz się odwiedzić to miejsce, pamiętaj, lalki lubią gości, zwłaszcza tych, którzy przypominają im ich dawnych właścicieli. Te miejsca nie tylko przerażają, ale także zmuszają do zastanowienia się, czy poza granicami naszego zrozumienia naprawdę istnieje coś więcej, a może to tylko lustra, które odbijają nasze własne lęki. Ale fakt pozostaje faktem, one istnieją jako żywe przypomnienie, że nie wszystkie drzwi warto otwierać.